Przyzwyczailiśmy się do słyszenia, że specjalista to jest ktoś. Że żeby zarabiać, to trzeba poświęcić setki godzin na to, żeby się rozwijać, a potem, kiedy już jesteś specjalistą, to po prostu wymiatasz. Nauczyliśmy się tego, ba, nadal takie twierdzenia nas otaczają. Babcia jak do szpitala, to tylko do profesora, specjalisty. Sąsiad jak swoje cudne auto oddaje do warsztatu, to tylko do specjalisty od właśnie tej marki. My sami chodzimy do specjalistów w przeróżnych sprawach. Nie ma w tym nic złego, wręcz to jest całkiem dobre, do momentu, gdy sam musisz zostać specjalistą, a okazuje się, że owe ponad dziesięć tysięcy godzin, które trzeba na to poświęcić, jest niewykonalne z różnych powodów, albo nawet po takim czasie po prostu utknąłeś w miejscu ze swoją wiedzą. To niestety jest pewne przekleństwo pewnej grupy ludzi, że gdy stają się w czymś dostatecznie dobrzy, zaczynają nagle interesować się innymi sprawami. Żeby być lepszym w tej jednej rzeczy, muszą się zmuszać do edukacji. Specjalizacja dla nich oznacza wypalenie, ograniczenie i coraz większe zniechęcenie. To, co dawniej sprawiało radość, rodzi w tym osobach cierpienie i nienawiść oraz pochłania coraz więcej energii. A ty słyszysz zewsząd, w cudzysłowie, słomiany zapał. A sam oskarżasz się o brak wytrwałości. Jeśli tak masz, to podpowiem dzisiaj pięć istotnych rad, jak radzić sobie jako przedstawiciel polimatów. Można śmiało powiedzieć, że obecnie jest złoty wiek dla polimatów. I nie nawiązuję tutaj do nazwy popularnego kanału YouTube, choć niewątpliwie realizuje on ideę stojącą za tym słowem. Bycie polimatem oznacza posiadanie licznych zainteresowań i wiedzy na bardzo różne tematy w poziomie umiarkowanym. Nie jest się z niczego ekspertem na poziomie akademickim czy specjalistą zawodowym, ale z drugiej strony zna się tematy na tyle dobrze, że można zająć się ich popularyzacją lub z dumą tytułować się mianem geeka w konkretnych dziedzinach. Polimat to fan wiedzy, ciągle ciekawy nowego i wiele kanałów popularno-naukowych na YouTube jest tworzonych właśnie przez takie osoby. Ja sam bez wstydu mogę o sobie powiedzieć, że jestem polimatem. Moje zainteresowania są bardzo wszechstronne, ale niemal z żadnego z tematów nie mógłbym się w cudzysłowie doktoryzować. To dobrze, że nasz świat technologiczny pozwala nam zaspokajać swoją ciekawość, a branże i rynek jak nigdy zachęcają do ciągłego eksperymentowania i szukania rozwiązań. Dzięki temu polimaci mogą ciągle odkrywać coś nowego. Oczywiście może być tak, że bycie polimatem będzie przytłaczające, ciągłe szukanie nowości, takie przelotne w cudzysłowie romanse z różnymi dziedzinami wiedzy czy branżami zawodowymi sprawią, że twoje C V po jakimś czasie to będzie totalny chaos. Choć uważam, że dobrze jest w pewnym okresie swojego życia spróbować jak najwięcej rzeczy, by łatwiej stwierdzić, to jest moja ścieżka. Pułapką dla wielu jest sytuacja, gdzie po takiej szalonej podróży nadal nie możemy stwierdzić, co jest dla nas najważniejsze. Zebrałem dzisiaj pięć ważnych porad z książki Polimat Ahmeda Wockatsa, które pomogą odnaleźć się w tym ciekawym sposobie życia.
Pierwsza idea. Dzieci są z natury polimatami. Multipotencjalność to ciekawe słowo, które dobrze pasuje właśnie do bycia dzieckiem. Dziecko to chodzący potencjał, niewiele więcej. Wybranie z całego tego potencjału tej jednej rzeczy zawodowej bywa po prostu bardzo trudne. Fakt, że dzieci poznają świat w wielu jego przejawach i zadają pytania o wszystko, bo nie wiedzą, co tak naprawdę jest przydatne, pomaga odkrywać nowe sposoby patrzenia na rzeczywistość. Na tych odkryciach łapią się często rodzice ciekawskich cztero-pięciolatków, którzy próbują odpowiedzieć na ich pozornie trywialne lub głupio brzmiące pytania. Czemu auta jadą? Dlaczego liście mają taki kształt? Czemu krówka daje mleko? Dlaczego gwiazdki mrugają? Bardzo szybko taki rodzic przypomina sobie, że nie ma jednej dobrej odpowiedzi na to wszystko, a każdy temat można ugryźć od różnych stron, typowo mechanicznej. Auta jadą, bo silnik napędza. Intencyjnej. Auta jadą, bo zostały zaprojektowane do transportu. Krówka chce nakarmić swoje dzieci. Czy na przykład biologicznej. Ssaki karmią swoje dzieci mlekiem, które same produkują. Jak widzisz, potencjał do każdego po co i dlaczego jest ogromny. Dlaczego? To jedno z najważniejszych pytań, jakie możemy zadawać w dorosłości, próbując rozwikłać stojące przed nami problemy. Dzięki uwolnieniu swojej ciekawości, czyli ciągłemu pytaniu dlaczego, możemy łatwiej znaleźć odpowiedzi na trudne pytania w naszym życiu, nadać mu kierunek. Istotą jest, że gdy pytamy dlaczego, wzbudzamy w sobie naszą naturalną ciekawość. Druga idea. Jeśli chcesz zmienić świat, bycie polimatem to droga dla ciebie. Najtrwalsze zmiany są powodowane przez osoby, które mają duży wpływ na wiele dziedzin czy projektów równocześnie. Po prostu idee lubią popychać umysły, inspirować. Jeśli zasiejesz ziarnka pomysłu, to nie musisz wkładać wiele siły w wywołanie zmiany. One same będą kiełkowały, wystarczy, że będziesz na właściwym miejscu, by je skutecznie posiać i pielęgnować. Pamiętaj, że dobre idee same wzrastają i to w niesamowitym tempie. Niestety trudno się zasiewają. Jeśli pomożesz ideom przełamać opór środowiska i zastanej kultury, dalej poradzą sobie same. Trzecia idea. Wielotematyczna kariera, tak zwana projektowa, jest obecnie lepiej płatna i bezpieczniejsza. Kariera projektowa nie daje pozornie wiele stabilizacji, wszak to realizacja jako na przykład konsultant, freelancer jakiegoś konkretnego projektu, wdrożenia jakiegoś etapu w danej działalności firmy i tyle. Kwartał, pół roku, może rok i cię nie ma. Jednak posiadając wszechstronną wiedzę i sprawny, analityczny umysł, jesteś w stanie prowadzić więcej takich projektów. Twoje wszechstronne doświadczenie jako polimat, coś o czym wspominałem na wstępie, rozstrzelone C V daje w tym wypadku dużą zaletę. Bogate doświadczenia dają bardzo wartościowe perspektywy, a to ułatwia rozwiązanie problemów. Taki specjalista dostarcza lepsze rozwiązania, stabilniejsze, z mniejszą ilością błędów.
Czwarta idea. Polimaci lepiej wykorzystują swoją inteligencję. Niezależnie w jaki sposób naukowcy badający umysł definiują inteligencję, to zgadzają się co do tego, że osoby rozwijające wiele zainteresowań, ćwiczące wiele zdolności umysłowych skutecznie wykorzystują jej potencjał. Odkrywcze łączenie faktów, przenoszenie wzorców z przeróżnych dziedzin czy umiejętność spojrzenia na problem z niespotykanej strony daje niewspółmiernie większy efekt niż bazowanie na wyuczonych rozwiązaniach z jednej dziedziny. Ponadto mózg w swojej neuroplastyczności działa, jak to niektórzy mówią, ewangelicznie, czyli im więcej różnorodnych rzeczy umiesz, tym łatwiej ci się różnorodnych rzeczy uczyć. Dodatkowo łatwiej ukierunkować swoją kreatywność, bo takie szerokie spektrum wiedzy sprawia, że umysł bardziej skupia się na pozytywnym poszukiwaniu nieszablonowego rozwiązania niż na negatywnym łamaniu czy obchodzeniu ograniczeń. Dlatego właśnie osoby kreatywne, a nie pozwalające sobie na szerokie zainteresowania, mogą skończyć jako te niszczące zastany porządek, buntownicy i niszczyciele, a nie twórcy i wynalazcy. Piąta idea. Wieloprojektowość zapewnia większe zadowolenie z pracy. Tak, bo jak Ci już opowiadałem, zapewnia ujście naszej ludzkiej ciekawości. Polimat badający przylegające i styczne do jego pola ekspertyzy obszary poznaje coraz dokładniej to, co go interesuje, zaspokaja swoją ciekawość w sposób użyteczny i rozwijający go zawodowo. Jak pokazują badania przeprowadzone w latach dwa tysiące ósmym do dwa tysiące dziesiątego w Wielkiej Brytanii, jest to nie tyle problem wielu firm, co całej gospodarki narodowej. Około osiemdziesiąt procent wszystkich pracowników nie jest zadowolonych ze swojej sytuacji zawodowej. Ponadto badania strefy poznawczej dowodzą, że prawie połowa z zatrudnionych nie ma wystarczającej ilości bodźców. Inaczej mówiąc, są zawiedzeni, znudzeni, a co nieraz przytłaczałem w moich animacjach, przepracowani. To ostatnie wynika z badań przeprowadzonych od kryzysu w dwutysięcznym roku. Nie ma powodu, by sytuacja w innych krajach rozwiniętych, takich jak Polska, znacząco się różniła, mimo różnic w sile gospodarek tych krajów. Dlatego tak niezmiernie istotne jest zadbanie o wystarczająco inspirujący rozwój zawodowy, bo zaniedbanie tego może grozić wypaleniem i wszystkimi tego konsekwencjami, także zdrowotnymi i finansowymi. Tak jak już wspomniałem, w bardziej użyteczny sposób umysł wykorzystuje kreatywność, to z kolei powoduje zadowolenie, no i dodatkowo zadowolenie też wynika z każdego zrealizowanego pomysłu. Dlatego jeśli zależy Ci na zadowoleniu z pracy, staraj się rozwijać na wiele sposobów, naraz, chociaż pilnuj się, by większość tych sposobów była spajana przez jedną zawodową ideę. Ta jedna idea będzie Cię kierować Twoim własnym, jedynym, unikatowym rozwojem Twojej kariery. Żeby podać Ci bardzo praktyczny przykład, dla mnie ta główna idea to przemawianie, a od tego idzie cała reszta, czyli retoryka, bycie trenerem, edukacja, nagrywanie narracji na kanał, pisanie scenariuszy, interesowanie się wieloma rzeczami. Idea, przemawianie, uniwersalna, łatwa do odszukania w wielu sytuacjach zawodowych. Mogę przemawiać na dowolny temat i słuchać przemówień na dowolne tematy. Jeśli jednak w mojej pracy zawodowej nie mogę się realizować w tym aspekcie, wiem, że się wypalę.
Żeby wynieść pożytek z tych pięciu porad i świadomie rozwijać w sobie polimatę, staraj się patrzeć na swoje zainteresowania całościowo. Znajduj łączące je elementy, bo może przez to, co było przydatne w jednej sytuacji, uda się wykorzystać kreatywnie w innej. Staraj się też, by twoja kreatywność znajdowała ujście w pozytywnym rozwiązaniu problemów, a nie w negatywnym łamaniu ograniczeń, a zaspokojona ciekawość miała jasne zadanie. Niekoniecznie wszystkie znalezione odpowiedzi na pytania muszą od razu wskazywać na swoje zastosowanie w użytecznych sferach. Warto jednak, byś miał tę perspektywę w pamięci. Życzę Ci powodzenia w budowaniu swojej kariery. Dziękuję Ci za Twój czas i pamiętaj, pozostań nieprzeciętny. Cześć.